Ruszyły! Piękny start, Manga na czele, wszystko razem, łeb w łeb, pół długości na czele stawki Fira Akba, nieznacznie ostatnia, tylko zdecydowanie Kasnarra El Amarna, a pozostałe, ależ tam ścisk jest tysiąc sześćset metrów, prowadzi stawkę Fira Akba. Na drugiej, druga, trzecia, czwarta, piąta pozycja łeb w łeb, ostatnia Kasnarra El Amarna. I tysiąc czterysta metrów do celownika, troszkę się tam wyjaśniło, Fira Akba na drugiej pozycji Egawa, blisko jest Amarantka, Kasnara z, z Mangą na końcu. Na razie, ale to wszystko bardzo blisko i tysiąc dwieście metrów do celownika. Nadal Fira Akba, Egawa, Evila, Amarantka, Manga i Kasnara. Troszkę się wyjaśniło. tysiąc metrów do celownika, Fira Akba na drugiej pozycji Egawa nadal. Trzecia Evila, Amarantka z Mangą łeb w łeb i Kasnara niezmiennie na ostatniej pozycji. I w połowie zakrętu Fira Akba i Egawa bardziej zdecydowanie już są na czele stawki. Trzecia, czwarta, piąta, szósta pozycja razem łeb w łeb i ostatnia Kasnara. Przed wyjściem na końcową prostą prowadzi nadal i wyprowadza Fira Akba. Amarantka tam dostała bandę. czterysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem Fira Akba, Amarantka, po, Evila. Porem bardzo dobrze finiszuje Kasnarra El Amarna. Fira Akba utrzymuje pierwszą pozycję na około trzysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem, ale zaczynają ją atakować Amarantka i Magna, a rozpoczyna finisz Kasnara. Osłabła Fira Akba. dwieście metrów do celownika, Amarantka i na drugiej pozycji Mangaj, ale Manga galopuje lżej, lepiej i uzyskuje przewagę. I w celowniku Manga, Amarantka, Kasnarra, Evila, Egawa i Fira Akba.